Dzień dobry, cześć Wam. Ja właśnie jadę na serwis wymienić pompę wodną w Cascadii z Detroitem silnikiem. I tak sobie pomyślałem, że może Was zabiorę właśnie dzisiaj ze sobą, coś ponagrywamy, coś porozmawiamy. Także zapraszam na, na, na dzisiejszy odcinek. Jedziemy, no już w sumie mi zostało chyba sześć minut, jesteśmy na miejscu. Zaraz będziemy zjeżdżać z highwayu. Czekajcie, ja chyba tutaj mam zjechać, jak się nie mylę, na siedemdziesiątą piątą Street, tak. Zjeżdżamy tutaj. Nie, chyba na drugi zjazd mam zjechać, czy na tym. Czekajcie, bo już sam zgubiałem. Nie, na tym. Dosyć pusto dzisiaj jest, zobaczcie, nie ma takiego ruchu na highwayu, no bo mamy sobotę rano, jest ósma rano dopiero. No, także w miarę przyjemnie się jeździ teraz. Tu U P S jest na wprost. Tutaj chyba jest jakaś kolej, jak się nie mylę, bo tam dużo kontenerów stoi. A, chyba tak, no widzicie, zaraz będziemy tu przejeżdżać przez to kolej. Tu jedziemy prosto. O, to wszystko są te właśnie te chassis, właśnie co kontenery się zakłada na górę. Zobaczcie, ile ich tu jest. No to taka widać okolica przemysłowa. Jakieś warehouse'y same, First Logistic, jakiś Pioneer Service. Tutaj pełno stoi ciężarówek. Tutaj w tym Hutchins też jest sporo Polaków, a polskie firmy są. W ogóle tych Polaków jest pełno, aczkolwiek yy, tak z biegiem czasu Wam powiem, z tych z biegiem lat yy, to tej Polonii już też coraz mniej widać. Yy, chyba Ukraińcy wszystko pomału przejmują, coraz więcej ich widać, można powiedzieć. Polacy, można powiedzieć, że już tak wchłonęli trochę w ten cały ten system, w to wszystko i już nie są tak widoczni jak kiedyś. Dobra, my tu wjeżdżamy na jardę. No tutaj gdzieś tego troka mam zaparkowanego. Byłem to raz, ale już w innym miejscu chyba jest teraz. Nie wiem, o co chodzi. Zaraz będziemy patrzeć.
Dobra, jesteśmy na miejscu. Ja muszę sobie znaleźć kilka rzeczy. Czapkę przede wszystkim, bo wychodziłem z domu, wydawało mi się, że jest trochę cieplej. Teraz trochę a, piździ po uszach. Yy, no i co? Ustawiłem trochę tak dziwnie kamerę, żebyście nie widzieli firmy, która jest na ciężarówce, bo nie każdy to lubi, nie każdy chce, żeby pokazywać. A w ogóle sobie teraz tak się zastanowiłem, że zrobię sobie własną firmę na magnesie taką, że jak będę podjeżdżał pod ciężarówkę i będę wam robił jakieś filmy właśnie z napraw, to sobie będę naklejał na magnes, na magnesie właśnie zasłaniał to firmę, która jest na ciężarówce i śmiało będzie można sobie działać. Ja też wiem, że no, większość tych, co naprawiam, to w ogóle nie wiedzą o moim kanale i nie oglądają tego, bo też jest sporo obcokrajowców, ale jakby ktoś tam kiedyś coś tam miał się przyczepić, to sobie tak śmiało będę mógł sobie naklejać i, i wtedy będzie można działać. Dobra, bierzemy się, bo naprawdę zimno zaczyna się robić, a tu jeszcze jest trochę roboty. Jedziemy. Jest czapeczka Milwaukee, także jedziemy z czapeczką. O! Teraz to można robić, naprawdę. Gdzieś tu rękawice jeszcze miałem. Gdzieś tu rękawice jeszcze miałem. Dobra, przede wszystkim musimy spuścić kulant. Także działamy z tym. Jeszcze odpalę sobie i skręcę kołami, żeby łatwiejsze było dojść. Zaraz wam pokażę, co będziemy wymieniać. Wymieniamy pompę wody. Proszę, to jest wszystko kupione. To jest oryginalna z, z Detroita. Taką sobie klient zażyczył. Są aftermarkety, y, zamienniki, ale klient sobie zażyczył oryginalną. Nie jest tania, bo osiemset dolarów kosztuje, także jest co jest. Puszczamy wodę, a ja sobie pomału będę rozbierał z tej strony. Muszę tutaj to od intercoolera yy, hołza tego ściągnąć, tam od, od termostatu sobie hołza ściągnę, żeby mieć lepsze dojście i będziemy wykręcać pompę. Dobra, bierzemy właśnie haczyki, do takich rzeczy są potrzebne.
Tutaj nie było jak ganem podejść, dlatego musiałem to wziąć. Na tej buforie jeszcze można zachować. Te gumy zawsze ciężko schodzą. Zawsze. Zawsze ciężko schodzą. Ona jest bardzo przyklejona. To będzie poczyścić, posmarować sobie. Ja muszę pilnować wody, żeby się nie przelało. Zawsze lepiej sobie założyć, też tutaj zasłonić to szmatkę, żeby coś tam nam nie wpadło. Bo wiecie, jak już wpadnie, to już potem może być nieprzyjemnie. Pociągnie coś do silnika czy do turbo. Dobra, i teraz sobie jeszcze pasek musimy zdjąć. Tutaj mamy właśnie taki kranik do spuszczania, tylko że ja mam małą miskę, nie mam dużej miski, także muszę sobie po trochu to spuścić, ale to jest nie, akurat nie jest problem. Zakręcimy sobie teraz to. O. Zakręcamy lekko. Sobie przeleję to do wiaderka teraz i spuszczę dalej. Nie jest jakiś to big deal. Tyle. Puścimy to dalej.
Dobra, zdejmiemy teraz pasek. Muszę wziąć tak, tam chyba jest na jedną drugą. I przedłużkę sobie wezmę. Tak, tutaj mamy, zdejmiemy sobie ten pasek tylko, co jest właśnie na pompę wodną i tutaj na przykład na A C kompresor, nie? Na ten drugi nie musimy zdejmować. Także ja sobie zrobię coś takiego. Poluzuję tylko. Czekajcie. Jedną ręką to trochę tak. O. Tyle wystarczy. No trochę więcej muszę poluzować. Muszę przełożyć grzechotę. Może tyle wystarczy. Kurwa, potem będzie ciężko założyć. Muszę tak ustawić, żeby jeszcze jeden ząbek mi przeskoczył. Czekajcie, muszę sobie pomóc, pomóc jeszcze jedną ręką. Dupa sobie dać. O, teraz jest. Teraz akurat zahaczyło dobrze. Teraz jest więcej miejsca. I tyle. Ja sobie tu puszczę. O, no to tak sobie zostaje. <clears throat> Z tamtej strony już powinno nam to zejść. Tak. I tyle. Dobra, wtyczki, dwie wtyczki muszę odłączyć i odkręcamy ją. Jak tam woda? Czy dużo brakuje jeszcze? Dobra, tutaj mamy osiem albo dziewięć śrubek. Trzeba je odkręcić. I tyle. Jeszcze wezmę sobie przedłużkę. Kurde, nie chciałbym, trochę bym chciał tu inaczej ustawić, żeby kamera mi nie przeszkadzała. Znaczy, żebym ja nie przeszkadzał kamerze.
No i wyleciała. Dobra, wyciągnąłem tą starą. E, także biorę się tam za czyszczenie. Tutaj nawet można chyba, możemy, jak się przyjrzymy sobie, nie wiem, czy będzie widać tak w kamerze tam. Tam taki czerwony właśnie kulant, to właśnie tam przeciekało. Tam puszczała. No i co, tutaj mamy dwie wtyczki elektryczne, jedna mniejsza, druga większa, także nie ma możliwości, żeby pomylić. A muszę przekręcić tylko to szajbkę yy, na pasek i tutaj widzimy yy, Made in Germany. To ta firma, firma właśnie niemiecka, z niej filtry yy, do Detroita też bierzemy właśnie. No. Tak wszystko jest pięknie, ładnie. Tutaj ta nowa przychodzi. Tutaj też mamy, widzicie, Detroit pisze. No tak jak Wam wspominałem, klient zażyczył sobie oryginalną, teraz już są pełno zamienników. Ode mnie bardzo duży problem był z tymi pompami, to sobie krzyczeli nawet i po dwa, i po dwa i pół tysiąca dolarów za takie pompy, jak gdzieś ktoś tam dostał jakąś, yy, bo nie były dostępne. No tutaj już przychodzi razem z uszczelką, także tam pójdziemy. A tutaj zaraz wyczyszczę sobie. Pokażę Wam, jak tutaj to wygląda. No tutaj zaraz to wyczyszczę wszystko. Tam mamy nowy o-ring i będziemy zakładać z powrotem. Dwa wiaderka kulantu. Jeszcze zmierzę mu ten kulant. Raczej powinien mieć dobry, bo te mrozy jak były yy, wcześniej, to, yy, to mu nie zamarzało, trzymało, ale jeszcze zmierzymy przed zalaniem, nie? Żeby się upewnić, czy wszystko jest ok naprawdę. I tyle. Dobra, biorę się za czyszczenie. A do czyszczenia będę potrzebował, tu mam takiego dziada fajnego. O, właśnie to. Tym sobie poczyścimy. Wszystko na baterię dzisiaj.
Już jest lepiej, teraz tylko wyczyścimy jeszcze ręcznie, przemyjemy. Do takich rzeczy, żeby sobie nawet przemyć, to jest dobry starting fluid, bo on taki jest, wy-, wysusza od razu, nie natłuszcza, tylko wysusza. Także to też jest dobrze tym przemyć sobie. Oczywiście dobrze jest im przemyć takie metalowe rzeczy, ale, y, na pewno nie można pryskać po jakichś gumowych rzeczach, uszczelkach, bo, bo to rozpuszcza, nie? Także na to trzeba uważać na pewno. Mamy ładnie wszystko czyste, więc zakładamy pompę. A jeszcze szajbkę muszę przekręcić. Miałem takiego małego młotka przy sobie. Może imadło będę musiał. A nie, idzie lekko. Dobra. Zakładamy.
Trochę tu wydmuchamy, bo się porozlewało. Dobra, ja tu złożyłem wszystko, zobaczcie. A kulant nawet już wlałem. Tu mam wszystko, tylko muszę jeszcze odpalić kompresor, żeby powietrze więcej nabić, trochę to wszystko wydmucham, bo tak się porozlewało. I muszę tutaj to wyczyścić, żeby założyć tego hose'a od intercoolera i tyle. I odpalimy go, zaraz zobaczymy wszystko, jak to wszystko wygląda. Skończyłem wszystko, jeszcze mówię, tylko muszę odpalić kompresor, nabić powietrze, żeby sobie to wszystko wydmuchać. A kulant zalałem, na pewno trzeba będzie dolać. No ale go zaraz zapalimy i zobaczymy, czy wszystko jest ok. Paski, nie paski, wszystko równo chodzi. Dobra, zapalę teraz kompresor i wydmucham tam to wszystko. Dobra, ja jestem po robocie, w miarę jakoś to wszystko poszło. Yy, miałem jeszcze ten przewód od wspomagania mu wymienić, ale, yy, ale on jest dobry, tylko przy opasce mu tam ciekło, także obciąłem tą opaskę oryginalną, te sprężynowe, takie jakie są, wam pokażę. O, tutaj są takie oryginalne, ja je w cholerę obciąłem, dałem mu tu zwykłą, skręciłem, umyłem, także generalnie chyba wszystko powinno być ok. Tu wszystko mu wyczyściłem też, pompa, wszystko jest ok, kulantu mu dolałem. Wydaje mi się, że on w poniedziałek jak przyjdzie, to może będzie musiał dolać, może galon mu zostawię i myślę, że jak się zagrzeje, termostaty mu się otworzą, to też będzie musiał dolać, także to już sobie z tym poradzi. Wszystko zrobione, wszystko skończone tak jak powinno być. Zbieram wszystkie swoje narzędzia i spierdzielamy stąd.